Z całego świata, a zawodnicy Nowej Zelandii, Australii, Stanów Zjednoczonych są takim niedoścignionym ideałem dla polskich zawodników. Dwa lata temu drużyna polska była najlepszą drużyną w Europie spośród wszystkich drużyn startujących na Mistrzostwach Świata i z tej drużyny mamy tutaj dzisiaj zawodników, najbardziej utytułowanego naszego zawodnika, wielokrotnego mistrza Polski. Ja za chwilę wszystkich Państwu przedstawię. Kolejna konkurencja, jaką zobaczycie Państwo, to są, to jest przerąbywanie kłody stojącej. Zawodnik ma za zadanie przerąbać kłodę drewna topolowego o średnicy trzydzieści dwa centymetry. Kłoda jest obrysowana, w którym momencie zawodnik może ciąć siekierą, ale to nie ma większego znaczenia, to jest tak zwana orientacyjna linia dla zawodnika. Zawodnik robi sobie tą kreskę tylko po to, żeby wzrokowo wiedział, jak uderzyć. W tej konkurencji zawodnik uderza siekierą od dołu, troszkę takim uderzeniem golfowym. Tutaj podczas pokazu zawodnicy startują na tak zwanych gołych kłodach, natomiast podczas Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata zawodnik ma prawo tutaj u góry tej kłody wbić sobie gwoździe do połowy, zagiąć je, aby przy uderzeniu od dołu nie odrąbać nawet milimetra tej kłody. E, gdyby zawodnik uderzył w górną część kłody, następuje dyskwalifikacja, proszę Państwa. Następna konkurencja to jest przecinanie pilarką kłody drewna o średnicy czterdzieści centymetrów. Pilarka fabryczna sześć siedem koni firmy Stihl i ten zawodnik ma za zadanie przeciąć dwa krążki jak najszybciej z góry na dół, z dołu do góry. Wydawać by się mogło, że to jest bardzo prosta konkurencja, ale zawodnik musi zmieścić się na dziesięciu centymetrach, na dziesięciu centymetrach długości tej kłody. Dlatego najlepsi zawodnicy na świecie, proszę Państwa, tnąc z góry na dół, czyli to pierwsze cięcie, przecinają krążek grubości naleśnika. Kiedy puści się to w zwolnionym tempie na monitorze, widać, jak ta kłoda faluje pod, pod piłą, po to, aby tnąc z dołu do góry, zawodnik już nie musiał myśleć o tych dziesięciu centymetrach. Zawodnik, proszę Państwa, w tej konkurencji musi wystartować w ochronnikach oczu, w ochronnikach słuchu i w ochronnikach nóg. Jeżeli w momencie komendy, która pada ze strony sędziego, hands on the wood, czyli ręce na kłodę, zawodnik nie ma którejkolwiek z tych ochron indywidualnych, następuje dyskwalifikacja. Muszę Państwu powiedzieć taki no przykry przypadek, ale zarazem humorystyczny, sprzed dwóch lat wspaniałego hiszpańskiego zawodnika, zresztą przyjaciela polskiej drużyny. Zawodnik miał okulary na głowie i zapomniał je opuścić na oczy. Położył ręce na kłodę, nastąpiła dyskwalifikacja. Zawodnik w emocjach zdjął te okulary, rzucił je na glebę i po prostu zdeptał. Ale to świadczy o tym, że to zawodnik, a nie sędzia, musi pamiętać o tym, żeby e, mieć te ochronniki na sobie. Proszę Państwa, tu jest taka specjalna piła do konkurencji Hot Saw. W tej konkurencji zawodnik ma za zadanie tę dużą kłodę przeciąć trzy razy, z góry na dół, z dołu do góry i na dół.
Ona to jest dziwna.
Mamy tutaj wielu fan, fanatyków motoryzacji wśród kibiców. Panowie, pamiętacie, jakiej mocy był silnik małego Fiata? Plus minus. No trochę więcej. Około dwudziestu ośmiu koni. Ta piła, którą zawodnik trzyma w ręku, dwadzieścia sześć kilo i ma sześćdziesiąt dwa konie mocy. sześćdziesiąt dwa konie zawodnik musi utrzymać w ręku. Proszę Państwa, i najciekawsza z konkurencji timber sportowych skacząca deska.
No nie wiem, na kogo.
Tę konkurencję wykona dla Państwa najbardziej tytułowany zarówno w kraju, jak i na świecie. Naszego mistrza Polski było siódme miejsce na Mistrzostwach Świata i tę konkurencję wykona Arkadiusz Drozdek. Zawodnik w tej konkurencji będzie miał za zadanie wyciąć kieszeń w tej kłodzie, wbić specjalnie okutą deskę. Tak wygląda deska do, skacząc-, do konkurencji skaczącej deski. Jak Państwo widzą, jest tu specjalne okucie. Zawodnik ma za zadanie wbić ją w specjalną wyciętą przez siebie kieszeń. Wskakuje na tę deskę, wycina drugą kieszeń, tu na wysokości mniej więcej metra osiemdziesięciu, wbija drugą deskę I stojąc na drugiej desce na wysokości dwa osiemdziesiąt ścina kłodę drewna topolowego o średnicy dwadzieścia osiem centymetrów. dwadzieścia osiem centymetrów to jest średnica najmniejsza ze wszystkich konkurencji, ale zobaczycie Państwo, jak techniczna jest to konkurencja. Zawodnik w tej konkurencji, im deska wbita przez niego stoi w pozycji czterdziestu pięciu stopni, tym mniejszej siły używa zawodnik, aby ściąć tę kłodę. Każde zejście poniżej czterdziestu pięciu stopni powoduje konieczność użycia większej siły. Mało tego, jeżeli deska przechyli się poniżej kąta prostego, sędzia może nakazać zejść zawodnikowi i jeszcze raz wyciąć kieszeń. Poprosimy trenera polskich zawodników, aby pana Pawła Kitę, to jest człowiek e, orkiestra, proszę państwa, od ponad dziesięciu lat opiekuje się polskimi zawodnikami, jest trenerem polskich zawodników, jest mechanikiem polskich zawodników, jest opiekunem i tym, który dba o to, aby sprzęt w każdym momencie był dla nich przygotowany do konkurencji. Trenerze, poprosimy o przedstawienie startujących dzisiaj w pokazie zawodników.
Dzień dobry Państwu. Przed Państwem dzisiaj obecny mistrz Polski Krystian Kaczmarek, Marcin Juskowski, Marek Żeliźniak i wspomniany wcześniej Arek Chrostek.
Państwa, jak Państwo widzicie, zawodnicy w różnych koszulkach. To jest koszulka, koszulka, w której występuje Arek i Krystian. To są koszulki z ubiegłorocznych mistrzostw świata. Koszulka, w której występuje Marcin Juskowski z logotypami naszych głównych sponsorów, więc Forda i niestety tego nieszczęsnego lotniska w Modlinie, a to jest wasz partner. Mamy nadzieję, że Modlin też się otworzy, tak jak my baliśmy się i będzie działał fantastycznie. To jest koszulka z ubiegłorocznych mistrzostw Polski. I tutaj mamy koszulkę z Mistrzostw Polski, zawodnika, który startuje e, normalnie podczas zawodów na mistrzostwach. Zaczynamy, panie trenerze, od konkurencji, od stoksa, czyli tak jak powiedziałem Państwu, przecinanie pilarką mechaniczną kłody drewna topolowego o średnicy czterdzieści do czterdziestu centymetrów. Zawodnik się przygotowuje. Piła mechaniczna sześć siedem koni, piła fabryczna.
Tutaj widzicie Państwo specjalne ekrany. Te ekrany stoją po to, że gdyby podczas zawodów, co nie daj Boże, zerwał się łańcuch,